Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the, no. Here comes the, oh. Here comes the. Y'all don't really.
Jeszcze raz spróbuję, dobra. Chuj.
Egzegi Monumentum.
Tak.
Yo.
Dzień dobry, panie Skacz.
Skacz.
Nazywam się Kot.
Kot.
Mam problem, kurwa mać, bo nie mogę wejść na płot.
Płat.
I zawsze jak próbuję wejść na górę, to nie daję rady. Jak po konfrontacji z knurem padam na poślady.
Panie kot, bez przesady! Proszę się tego ustrzec! Za drol 4 razy doustnie dla kotów w puszce! A tak pokrótce, to mam tutaj receptę. Dzwoń po prostytutkę albo dzwoń po karetkę. 999 15328. Proszę trzymaj tele, na koncie mam 4 grosze.
Panie doktorze, 4 grosze to za mało. Mało. Nigdzie się nie dodzwonię.
Chyba cię pojebało!
Nie pojebało, nie pojebało.
Dren, dren.
O.